Cześć! W dzisiejszym odcinku zapoznamy się bliżej z najnowszym oczyszczaczem powietrza 2 w 1 Philips AC3737/10 wyposażonym w funkcję nawilżania. Tych, którzy trafili do nas po raz pierwszy, witam na kanale LoveAir, gdzie dowiecie się wielu ciekawych rzeczy o oczyszczaczach powietrza i znajdziecie pomoc w wyborze najlepszego urządzenia dla siebie. Philips AC3737 oferuje całkiem nowe podejście do oczyszczania i nawilżania powietrza. Pozwala bowiem na rozłączenie mechanizmu nawilżacza i używanie samego oczyszczacza wedle naszych potrzeb. Sama bryła urządzenia jest prosta i elegancka. Na froncie oczyszczacza znajdziemy przejrzysty panel sterowania z wyświetlaczem. Dookoła urządzenia widoczne są otwory wlotowe, którymi zasysane jest zanieczyszczone powietrze, a od tyłu znajdziemy klapę filtra. Ciekawym zabiegiem jest zastosowanie osobnego modułu nawilżacza, który montowany jest na górnym wylocie powietrza. Jednostka nawilżająca wyposażona jest we wskaźnik poziomu wody, a także wygodne uchwyty po bokach, które ułatwią jej użytkowanie. Philips AC3737 jest niezwykle wydajny. Oferuje poziom kadr na poziomie 505 m3 na godzinę, co zgodnie z zapewnieniami producenta wystarczy na oczyszczanie powierzchni do 60 m2 zgodnie z normą GBT. Wydajność nawilżania to nawet 650 ml na godzinę. Oczyszczacz powietrza jest niezwykle cichy. Jego głośność w trybie nocnym to rekordowo niskie 15 dB, więc idealnie sprawdzą się w sypialniach, pokojach dziecięcych czy biurach. Model, pomimo swoich imponujących parametrów, jest energooszczędny. Maksymalne zużycie energii wynosi 42 W, czyli mniej niż tradycyjna żarówka. Jego wysoką skuteczność w walce z alergenami potwierdza certyfikat ECARW. W środku oczyszczacza znajduje się filtr 4 w 1, który jest odpowiedzialny za oczyszczanie powietrza w niemal 100%. Zastosowana tutaj technologia NanoProtect HEPA wykorzystuje ładunki elektrostatyczne, które przyciągają zanieczyszczenia i zwiększają skuteczność filtra. Według danych producenta filtr ten jest dwukrotnie skuteczniejszy od tradycyjnego filtra HEPA H13. Warstwa HEPA zatrzymuje na swojej powierzchni smog i alergeny, bakterie oraz wirusy. Oprócz tego znajdziemy w nim filtr wstępny, wyłapujący większe, widoczne dla oka zanieczyszczenia, wsparty dodatkową warstwą PET, zatrzymującą niewidoczne cząstki oraz aktywny węgiel, odpowiedzialny za usuwanie zapachów i gazów. Filtr węglowy został wzbogacony o nowo odkryte tlenki HEO. Utleniają one formaldehyd do niegroźnego dwutlenku węgla i pary wodnej, jak również niszczą wirusy i bakterie. Wydajność w usuwaniu formaldehydu uzyskano na poziomie aż 335 m3 na godzinę, czyli dziesięciokrotnie większą niż oczyszczacze bez zastosowanej modyfikacji węgla. Co więcej, skutecznie eliminuje on również szkodliwe gazy, takie jak amoniak, siarkowodór oraz LZO, odpowiedzialne za nieprzyjemne zapachy. Żywotność filtra wynosi do 12 miesięcy i oczyszczacz sam poinformuje o konieczności jego czyszczenia i wymiany.
Nawilżacz wykorzystuje technologię NanoCloud, która działa na zasadzie naturalnego parowania, tworząc niewidzialną mgiełkę nanocząstek pary wodnej, co zapobiega rozprzestrzenianiu się bakterii i białego pyłu w pomieszczeniu. Jest to najzdrowszy i w pełni bezpieczny sposób na podniesienie wilgotności. Za prawidłowe nawilżanie odpowiada tutaj filtr ewaporacyjny, który na swojej powierzchni łączy suche powietrze z cząsteczkami wody. Wystarczy on na około 6 miesięcy użytkowania. Model ten posiada spory 4-litrowy zbiornik na wodę, który w łatwy sposób można napełnić przez górną kratkę, bez konieczności otwierania pokrywy. Urządzenie zostało wyposażone w precyzyjny czujnik jakości powietrza AeraSense, który na bieżąco dokonuje pomiarów stężenia zanieczyszczeń. Informacje o jakości powietrza, czyli poziom alergenów, pyłów zawieszonych PM2,5 oraz wilgotności wyświetlane są na wyświetlaczu. Dodatkowy kolorowy pierścień ułatwi określenie czystości powietrza. Oczyszczacz oferuje dwie prędkości wentylatora ustawiane manualnie, tryb automatyczny, w którym sam zapewni optymalne warunki, tryb snu i tryb turbo, a funkcja nawilżania włączy się samodzielnie po zamontowaniu zbiornika. Warto tutaj wspomnieć, że reakcja na zanieczyszczenia podczas pracy automatycznej jest bardzo szybka i odbywa się już przy stężeniu PM2,5 na poziomie 13 mikrogramów na metr sześcienny. Producent kładzie duży nacisk na wygodę użytkowania oferowanych urządzeń, dlatego oczyszczacz może być sterowany za pomocą aplikacji mobilnej Air Plus. Umożliwia ona nie tylko prostą obsługę urządzenia, ale również ustawienie harmonogramu oczyszczania, dostarcza aktualnych danych meteorologicznych, monitoruje poziom zanieczyszczeń w pomieszczeniu i otoczeniu, a także śledzi koncentrację alergenów. Aplikacja dba również o utrzymanie oczyszczacza w optymalnym stanie, informując o potrzebie wymiany filtra. Oczyszczacz AC3737 marki Philips to idealna propozycja dla tych, którzy chcą połączyć nowoczesny wygląd oczyszczacza ze świetnymi parametrami i funkcją nawilżania. Dzięki precyzyjnej pracy automatycznej, dużemu zbiornikowi na wodę oraz wygodnym w wymianie zintegrowanym filtrom, komfort użytkowania jest niezwykle wysoki. Rozbudowana aplikacja będzie natomiast sporym atutem dla miłośników mobilnych technologii. Dajcie znać w komentarzach, jaka jest Wasza opinia o oczyszczaczach Philips i śmiało zadawajcie pytania. Zostawcie łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem, jeśli film Wam się podobał, a tych, którzy czują niedosyt, zapraszam na nasz kanał, gdzie znajdziecie inne filmy. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.